Bo wiecie, to to są urządzenia do przetwarzania obrazu dźwięku. Chodzi o to, że kiedyś przedstawiliście mi taką kartkę.
Nie wiem, co pan chce powiedzieć.
Mam wyjść, mam wyjść, mam wyjść. Czyli właściwie teraz organem to jest papier na stół i wtedy dyskutujemy. Niezwłocznie ja powinien dostać takie coś.
Proszę się z tym zapoznać. W związku z tym nic o tym nie wiem.
Mówicie o... Ponownie budynek klasy D. Po co ja tu w ogóle przychodzę? Ktoś by zapytał. I w ogóle gdzie jesteśmy? To jest Jaworzno. Jaworzno tu jest Straż Miejska, a po co ja przychodzę? No bo są nieuprzejmi ze Straży Miejskiej, no i to tyle można powiedzieć. Teraz też zbadać, kto, kto jest w ogóle w pokoju, gdzie pracują strażnicy. Dzień dobry. O, nie ma nikogo. Nie wiem, tu można wejść? Chyba tak. Też nie ma nikogo, to nie wchodzę. Ciekawe, no idę poszukać kogoś. Zostawili, zostawili pusty pokój. Właśnie, komendant chyba jest, coś mi się wydaje. Zresztą zobaczę na materiale. Dzień dobry. Ja do komendanta.
Dzień dobry, słucham pana.
Do komendanta.
Komendant jest w tej chwili nieobecny.
A kiedy będzie?
Bardzo trudno mi powiedzieć, komendant nie tłumaczy się, gdzie i na jaki czas wychodzi.
Ale...
Jest na spotkaniu, na pewno wróci za chwilę.
No dobrze, a tutaj gdzieś w urzędzie?
Hmm. No znowu ta sama sytuacja.
No pytam się, no gdzie jest?
Naprawdę, nie, naprawdę komendant się nam nie tłumaczy, gdzie i jakie spotkanie odbywa w danej chwili.
Odpowiadaj mi na pytanie.
Czy to wszystkie pytania?
No dobrze, ale...
Mogę panu jeszcze w czymś pomóc?
No to kto dowodzi u was dzisiaj?
Co to znaczy, kto dowodzi?
No bo to jest Straż Miejska.
Komendant jest w pracy, komendant odpowiada za całą jednostkę.
Ale, no dobrze, ale jak go nie ma, to kto odpowiada? No to jest tak na statku.
Jak go nie? Jest. Jest w tej chwili nieobecny tutaj.
Dobra, to Zdzisławie, to opowiedz ludziom, dobra, to tak opowiedz ludziom na przykład, bo
Nie ma tu żadnych ludzi, nikomu nic nie będę opowiadał.
ja jestem człowiekiem.
No to jest pan człowiekiem jako jeden. Mogę panu odpowiedzieć, jeśli zada pan pytanie.
Tak, a jedno jest wszystkim, a wszystko jest jedno.
Nie zgadzam się na publikację tego materiału. Myślę, że już to sobie ustaliliśmy.
Dos- No, no właśnie.
I na nagrywanie.
Zdzisław, coraz lepiej wychodzisz na moich materiałach, muszę ci powiedzieć.
Nic na to nie poradzę.
Ale to jest pozytywne, to jest pozytywne, popatrz, już nie jesteś agresywny wobec mnie, coraz mniej.
Nigdy nie byłem agresywny w stosunku do pana.
O, i z tą kamerą, widzisz, troszeczkę byłeś, troszeczkę byłeś. Słuchaj, no chciałem coś załatwić.
Ustaliliśmy, że mam czerwone oko przez pana, także nie wiem, kto w stosunku do nas był agresywny.
Zdzisławie, a no właśnie, chciałem zapytać, a właśnie, ty miałeś jakiś wylew może? Miałeś jakiś wylew?
A to nie ma zupełnie znaczenia, co to było.
No ale, no poruszyłeś temat oka.
Dobrze, koniec tej rozmowy. Słucham pana, z czym pan przyszedł.
No może to jest ważne, może ty potrzebujesz wsparcia.
Słucham pana, z czym pan przyszedł do Straży Miejskiej. Jeśli ma pan jakieś zgłoszenie, zapraszam.
Zdzisławie, a może byśmy, słuchaj, a może byśmy omówili na przykład, popatrz, takie, takie łatwe na przykład, bo popatrz, sami teraz jesteśmy, usiedlibyśmy gdzieś, przygotowałby nam Zdzisław takie to, to, co tam mówiłeś, że nie można nagrywać, popatrz. Usiedlibyśmy, pół godziny sobie o tym dokumencie porozmawiamy, bo
O jakim dokumencie?
jest
Poinformowałem pana, że nie może pan nagrywać.
i teraz pismo na to.
Jakie jest pismo?
A jest?
O, nie rozumiem zupełnie. Niech pan zada pytanie, ja spróbuję się.
Skąd wiesz, że nie wolno nagrywać?
Bo powiedziałem, że nie wolno nagrywać.
Ale skąd ty tą informację masz? Kto ci to przekazał? Wymyśliłeś sam, czy to jest jakieś zarządzenie? No widzisz.
Jakie zarządzenie? Mówimy o ustawie o ochronie danych osobowych.
Jesteśmy już blisko, tak. Już jesteśmy o ustawie o stronie osoby.
Jeśli pan chce się zapoznać z ustawą, proszę jej sobie poszukać na internecie. Ja nie będę panu przedstawiał całych zapisów ustawy o ochronie danych osobowych.
Ale Zdzisławie, ty jesteś organem, który ma mi to przedstawić. Mnie.
Nie, ja jestem straży, ja jestem pracownikiem Straży Miejskiej czy funkcjonariuszem Straży Miejskiej. Mogę pan, od pana przyjąć zgłoszenie w tym zakresie.
Ale Zdzisławie, to nie, nie rozumiesz tego.
Słucham pana. Nie będę panu nic tłumaczył niepotrzebnie, bo to nie ma zupełnie znaczenia.
Zdzisław nie rozumie. Zdzisław nie rozumie, bo organy administracyjne...
Dobrze, w czym mogę panu pomóc, jeśli chodzi o sprawę? W czym mogę panu...
Czekaj chwilkę, czekaj, czekaj, czekaj.
Proszę mi... No nie będziemy tak rozmawiać. Albo pan ze mną rozmawia, albo dziękuję za tą rozmowę, bo to nie ma sensu. W czym mogę panu...
Ja rozmawiam z tobą i pamiętaj, że jesteśmy też z wieloma widzami.
Dobrze, dziękuję, do widzenia panu. Ja nie jestem z żadnymi widzami, ja już powiedziałem swoje zdanie na ten temat. Jeżeli pan coś ode mnie potrzebuje, proszę to zaartykułować.
Znaczy potrzebowałem pismo takie, które mówi, że tutaj nie można nagrywać. Właśnie, może od pani dostanę takie pismo, że tutaj nie wolno nagrywać. No, a kto mi da takie pismo? Takie pismo, które no, mówi, że na przykład nie wolno teraz nagrywać, tak, tutaj w urzędzie.
Może, może pan nagrywać, nie może pan nagrywać w
No w pomieszczeniach, tak. Chodzi mi o takie, chodzi mi o takie pismo, w którym nie można nagrywać w tak zwanych pomieszczeniach jakich?
tam, gdzie są przetwarzane dane osobowe, bo...
No właśnie, o to, tak, to, to, po to przyszedłem.
No no to proszę sobie przeczytać ustawę o ochronie danych osobowych.
No bo to... Ale Zdzisławie, no ja tu przyszedłem jako dziennikarz i chciałbym to omówić z tak zwaną władzą wykonawczą.
Wystarczy. No to ja panu odpowiedziałem. Obojętnie, czy to będzie pan dziennikarzem, czy nie będzie pan dziennikarzem. Ja odpowiem panu dokładnie tak samo.
Zdzisławie, ale ty jesteś władzą wykonawczą.
Możemy rozmawiać, możemy, pan, możemy sobie ustalić pewne rzeczy, natomiast proszę mi nie, nie teraz nie mówić, żebym panu cytował całe zapisy ustawy o ochronie danych osobowych.
E, ale Zdzisławie, nie mówię, żebyś mi cytował, tylko jesteś...
No więc o czym mówimy? Proszę się z nią zapoznać, będzie pan miał możliwość sobie wtedy przeanalizowania wszystkiego.
Nie, bo... bo... Zdzisław, mogę coś, mogę coś do widzów powiedzieć?
Tak samo, a do widzów nie będziemy nic mówić, bo ja nie widzę powodu, czemu mielibyśmy mówić do widzów.
Chciałem do widzów. Bo widzowie są bardzo zainteresowani na przykład na temat tych dokumentów takie, takich, które...
Nikt do mnie z niczym takim się nie zwracał. W związku z tym nic o tym nie wiem.
No a ja bym chciał. No Zdzisławie, jak mnie wyrzucałeś z pokoju, to na podstawie czego? Tutaj z tego pokoju?
Nie wyrzucałem pana z pokoju, nie mieliśmy ze sobą żadnego kontaktu fizycznego.
No wypychałem, no dobrze, no i to jak to... Fizycznego. Oprócz tego, że mnie dotykałeś, też nie pamiętasz.
Prosiłem, żeby się pan do mnie nie zbliżał i dalej tak proszę.
No dobrze, a to ja też cię mogę tak prosić, żebyś do mnie się nie zbliżał, tak?
Tak, no oczywiście, że tak, dowolnie jak.
Tak, będę tak prosił.
Nie będziemy się, nie będziemy się zbliżać do siebie, tak będzie najłatwiej nam rozmawiać.
Tam Zdzisław stoi. Zdzisław, no ja tak myślę od zawsze. I widzisz, chciałbym też tak, żeby na przykład Straż Miejska też się do mnie nie zbliżała, na przykład wasi ludzie. Bo jak oni...
Nikt się do pana nie zbliżał.
Ale zbliżają się, ostatnio Marczak się zbliżył.
Nie znam takiego funkcjonariusza.
Marczak?
Dawid. Dawid, właśnie skargę chciałem do niego złożyć. On tutaj w pokoju jest. Markiewicz?
Czy pan chce coś, czy pan coś oczekuje ode mnie?
Jak on się nazywa?
Ja nie rozumiem.
Daniel Markiewicz, inspektor, tak?
Nie, mówił pan Dawid Marczak przed chwileczką.
No,
Informowałem pana, że taki pracownik u nas nie pracuje.
Markiewicz, no ale to mógłbyś mnie, mógłbyś mnie skorygować, czy Markiewicz?
Ja nie wiem, o kogo pan, ja nie mogę pana skorygować, bo ja nie wiem, o kogo panu chodzi.
I sobie rozmawiaj ze mną, rozmawiaj ze mną sensownie, Zdzisław.
Nic nie będę korygował. No rozmawiam z panem sensownie, to pan nie rozmawia sensownie, ja nie, nie rozumiem.
Zdzisław, jedną rzecz na raz.
Słucham, dobrze. Z czym pan przyszedł do Straży Miejskiej? Słucham pana.
Chciałem uzgodnić właśnie ten dokument, gdzie nie można niby nagrywać w miejscach tak zwanych... Po, posłuchaj, posłuchaj. No spokojnie, Zdzisław, no, no luzie, popatrz.
No spokojnie, no.
Wielokrotnie y, tutaj widzowie też widzieli, jak ja byłem <clears throat> karany chyba, no nie wiem, co tam chcieli Straż Miejska, że mam wyjść, mam wyjść, mam wyjść, bo w, w pewnych pomieszczeniach wy przetwarzacie jakieś dane osobowe.
Tak, oczywiście, że tak.
No właśnie. I jak mówicie, proszę wyjść, to macie mi dać kartkę.
Proszę do mnie nie podchodzić. Bardzo proszę, zachowajmy odstęp od siebie.
Ale Zdzisławie, ja tutaj mam mały kadr, wiesz, dlatego ja tutaj akurat, no potrzebuję.
No ale to mnie w ogóle, no to może inaczej, to może ja tak stanę, dobrze, i będziemy wtedy mieli więcej możliwości.
No dobrze, do... Czekaj, czekaj, ale, to, ale ja tutaj nie, bo stój gdzie stoisz. Popatrz, Zdzisław, patrz jak łatwo. Jesteśmy, już pokazywałem ci dokument, taki dokument, kartkę papieru, może dwie, nie wiem ile to jest. Podobno ułatwienie, że to
No jest kartka, proszę, ma pan napisane.
prezydent miasta podobno wydał...
Proszę bardzo, ma pan napisane, łącznie z podstawą, na jakiej to powstało. Proszę się z tym zapoznać. Nie, nie będę panu, nie będę panu czytał tego, no to jest bez sensu.
O, tu jest kartka, tu, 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 popatrzcie się, tutaj. Dobrze, bo to...
To są, w całym urzędzie jest dokładnie to samo napisane. Co pan jeszcze oczekuje więcej?
No nie wiem właśnie.
Proszę, czy mogę panu w czymś pomóc?
W budynkach Urzędu Miejskiego w Jaworznie, w strefach...
Czy mogę panu w czymś pomóc? Dobrze, dziękuję bardzo.
Poczekaj, poczekaj chwilkę, Zdzisławie.
No na pewno tak nie będziemy rozmawiać.
Ale ja się uczę tego.
Pan mi nie będzie mówił, czy ja mogę czekać, czy nie.
Ale Zdzisławie, ja się tego chcę, muszę się...
Dobrze, do widzenia w takim razie.
A ja się chcę z tym zapoznać przecież. Doczytałem w Jaworznie. W strefach przetwarzania danych osobowych obowiązuje, a obowiązek to wiecie, to jest samo na siebie, czyli nie obowiązuje, zakaz używania urządzeń do przetwarzania obrazu i dźwięku. Wiecie, to to są urządzenia do przetwarzania obrazu i dźwięku? No to są właściwie wszelkiego rodzaju smartfon, proszę Państwa, bo to przetwarza dźwięk. Halo? Halo? Właśnie, nie wiem, kto to pisał. Zarządzenie prezydenta miasta w Jaworznie z dwudziestego czwartego maja dwa tysiące osiemnastego roku. Proszę bardzo, więc dwa tysiące osiemnastego i do dzisiaj, słuchajcie, każdy sobie to czyta i oni mówią, że to jest w porządku, że to jest, obowiązuje zakaz używania urządzeń do przetwarzania obrazu i dźwięku. No właśnie, tylko że tutaj jeszcze oczywiście prezydent powinien dać listę tak zwanych urządzeń do przetwarzania obrazu dźwięku, bo oczywiście ta lista rośnie, bo co producent zrobi urządzenie? <laughs> A radio? Radio też przetwarza dźwięk? Właśnie, urządzenie do przetwarzania obrazu dźwięku.
Zdzisławie, czy radio na przykład, radioodbiornik, e, to jest urządzenie do przetwarzania obrazu dźwięku, a na przykład wasz telefon, który macie na biurku, to jest urządzenie do przetwarzania obrazu i dźwięku, tak? Zdzisławie, wasz telefon na biurku to jest urządzenie do przetwarzania dźwięku.
Zwłaszcza obrazu. Zwłaszcza obrazu.
A obrazu to też tutaj są, o, tutaj jest urządzenie do przetwarzania obrazu.
Dobrze, czy ma pan jakieś pytania, jeśli chodzi do mnie jako do strażnika miejskiego?
No ja zauważyłem, no ale oni też tutaj mają urządzenia do przetwarzania obrazu, proszę bardzo. Ja wam to pokazałem wczoraj. Tu jest wszędzie, to są wszędzie urządzenia do przetwarzania obrazu i dźwięku.
Tak, słucham pana. Co w związku z tym?
No właśnie, co w związku z tym? Zgłaszamy to gdzieś. To jest w porządku? Na przykład, bo moja jest nie, nie w porządku chyba kamera.
Jak brzmi pytanie, na które mógłbym panu odpowiedzieć? Proszę go zadać.
Tylko że Zdzisław sam do mnie przychodzi. Zdzisław, ty sam do mnie przychodzisz.
Dobrze, to w takim razie dziękuję.
A podstawę.
Myślałem, że w czymś mogę panu pomóc, bo naprawdę to jest bez sensu.
Nie, mogłeś, tylko nie o to mi chodzi.
Ja...
Zdzisławie, to jest fajne, to mi się podoba, tylko że chcielibyśmy to zrozumieć. Bo ja uważam, że tutaj jest obowiązkiem, jest nie w porządku, no i te urządzenia do przetwarzania, bo to jest na czerwono i podkreślone, widzisz. A słuchaj, co tu prezydent miał na myśli? Może co byś egzekwował, jeżeli chodzi o odkrycie, że ktoś posiada urządzenie do przetwarzania dźwięku? Bo on na, może posiadać oczywiście, bo może też posiadać zepsute, sprawne, włączone, wyłączone, a może w ogóle nawet nie zdawać sobie sprawy, że jest taki zakaz.
Może posiadać, oczywiście, że tak. Myślę, że gdziekolwiek pan wchodzi do któregokolwiek z urzędników, to on decyduje, czy pan może nagrywać, czy pan nie może nagrywać, bo wie dokładnie, jakie czynności wykonuje.
A to samowolka by była.
Informuję pana, że
Nie, Zdzisławie, samowolka by to była.
ma pan prawo do swojego zdania i to akurat nie, nie będę na ten temat się wypowiadał.
Zdzisławie, a nie chciałbyś na przykład sobie usiąść?
Tak samo jak nie będę panu opowiadał, no to chodźmy na dół, zapraszam pana na wejście.
Ale to może usiądźmy sobie. Usiądziemy sobie razem. Bo tutaj widzowie by chcieli...
Mm, tak, zapraszam pana na dół, tam mamy stolik, krzesła, możemy usiąść.
Tak, bo ja tutaj widzę, że...
Nie ma najmniejszego problemu.
Ja tu widzę, że można by... Można by ciebie na przykład przetransformować, popatrz. Bo ty jesteś...
Przepraszam bardzo, ma pan jakieś pytania do Straży Miejskiej?
Przetransformować na strażnika...
Słucham pana, czy pan przyszedł z jakimś pytaniem do Straży Miejskiej?
Oczywiście.
No to proszę to go powiedzieć to pytanie.
Ale ja bym też od...
Proszę zadać to pytanie, żebym ja mógł panu odpowiedzieć.
O, właśnie. Chciałbym, żebyś mi dał taką kartkę, nie tą, nie tą, bo tu pani idzie do straży pewnie. To przenieśmy się może. Bo pani będzie coś zgłaszać? Nie, pani pracuje. I sobie chciałbym, żebyś mi dał taką kartkę.
Już panu idę dam kartkę, nie ma najmniejszego problemu.
Ona podobno we wrześniu powstała. To nie ta, bo ta powstała w dwa tysiące osiemnastym.
To, co miało, co powstało we wrześniu, na pewno pan już dostał we wrześniu, jak pan był wtedy, bo sądzę, że pan już był tutaj.
Ale Zdzisławie, nie o to chodzi, czy ja dostałem, czy nie dostałem, tylko chciałem omówić, czy ja mogę coś powiedzieć.
Nie o to chodzi, że będę musiał panu coś wykazywać drugi raz.
Nie, czy ja się muszę odsuwać do Zdzisława, żebym ja coś mówił. Dobrze, ja to mam mikrofon.
Sobie, ja bym też chciał coś powiedzieć, żeby widzowie coś wiedzieli. Chodzi o to, że kiedyś przedstawiliście mi taką kartkę.
Nie wiem, co pan chce powiedzieć. I wszystko wtedy zostało panu wyjaśnione. Ta sprawa już jest zamknięta.
Nie, nie, bo miałbym na materiale właśnie. Chodzi o to, że na tym materiale było pełno niejasności.
Ale to już pana zmartwienie.
I sobie, tam było pełno niejasności. Popatrz, posługujecie się tym. No za chwilę, za chwilę tutaj Markiewicz Daniel przyjdzie do mnie i powie, że zakłócam spokój, bo tutaj obowiązuje tak zwane.
Nie.
No i właśnie, i wtedy będziemy rozmawiać od początku.
Kiedy pan zakłóca spokój, to panu zakłóca spokój.
No, a Markiewicz mi powie, że ja to wszystko znam przecież, tak, i mam wyjść. No tak działacie. Masz działać na podstawie prawa i tu jeszcze tutaj pokażę.
I tak działają wszyscy strażnicy, na podstawie prawa i w granicach prawa.
Oj. No właśnie, tylko że widzisz, te granice to są te kartki chyba, bo to są granice na przykład. Zobacz, granice, ja ci przeczytam granice na przykład. Sobie tutaj zrobiłem takie K P A. trzy K P A.
Mogę panu w czymś pomóc, czy, bo mi pan przeszkadza w pracy. Mam naprawdę dużo innych zajęć niż w tej chwili oglądanie, jak pan sobie coś gdzieś tam robi. W czym mogę panu pomóc, proszę powiedzieć.
Ale ja mam nieznajomość twojego prawa, Zdzisławie.
Proszę powiedzieć, w czym mam. To proszę się zapoznać z ustawą o Straży Miejskiej, będzie pan wiedział.
No właśnie, zapoznaję się, że chodzi o to, że organy czuwają nad tym, aby strony i inne osoby uczestniczące w postępowaniu nie ponosiły szkody z powodu nieznajomości prawa i w tym celu udzielają im niezbędnych wyjaśnień i wskazówek.
No to czy mogę coś panu jeszcze pomóc? Dziękuję panu za rozmowę. Po raz kolejny.
Czyli właściwie teraz organem to jest Zdzisław i on właśnie wyjaśnił nam niezbędne wskazówki dał oczywiście i niezbędne wyjaśnienia. No, czyli właściwie niezbędne wyjaśnienie to właściwie pokazał. <laughs> Zdzisław jeszcze podejdzie do mnie, bo jeszcze ma, to jest, to jest dziewiąte K P A. Jest zasada informowania stron. Jeszcze jest zasada wyjaśnienia zasadności przesłanek załatwienia sprawy, czyli właściwie ja teraz załatwiłem z Zdzisławem sprawę i na szczęście tutaj było bez potrzeby stosowania środków przymusu, no nie? Widzicie. Jeszcze jest dwunasty K P A, zasada wnikliwości, szybkości i prostoty postępowania. No, noście sobie taką kartkę, to wam się przyda. Czyli organy administracji publicznej powinny działać w sprawie wnikliwie i szybko, posługując się możliwie najprostszymi środkami prowadzącymi do jej załatwienia. Najprostsze to jest dać mi papier po prostu. Panie Rafale, papier na stół i wtedy dyskutujemy. Jak nie ma papieru, no to on mi mówi jedno, ja mówię mu drugie. No to, a że on jest tak zwaną władzą, no to będzie za chwilę używał przemocy. No tak to wygląda. Nie wiem, czy tu porozmawiać z panią w okienku jeszcze, czy mi mi coś doradziła, bo pani powiedziała, że nie ma.
e, takiego przepisu. Ona akurat nie da mi takiego przepisu. No właśnie. Właśnie, sprawy, które wymagają, nie wymagają zbierania dowodów, informacji lub wyjaśnień, powinny być załatwiane niezwłocznie. Czyli właściwie niezwłocznie ja powinien dostać takie coś o zakazie, ja idę, i o zakazie nagrywania. No właśnie, to troszeczkę się dowiedzieliśmy. Dowiedzieliśmy się też, że tutaj Artur coś mało pracuje w budynku, czyli raczej ma terenową pracę. A mi się wydaje, że taki komendant, jak ma terenową pracę, to się do komendanta powinno chyba chodzić, a nie, że komendant chodzi. No nie wiem, no nie wiem. Nie wiem, co to, to jest za praca terenowa. Także ja kończę i może i przyjdę jeszcze dzisiaj, bo może Artur się pojawi. No kiedyś w pracy się musi pojawić. Poza tym, mówię, zobaczę sobie na materiale, bo mi się wydaje, że to biurko wyglądało tak, jakby on na chwilę wyszedł. No właśnie, no właśnie. A skoro na chwilę wyszedł, to za chwilę wróci. Ja też mogę za chwilę wrócić, bo mam blisko.